Dzień dobry. Jesteście tam? Poznajcie panią Teresę i panią Katarzynę. Obie panie wykonują zawód krawcowej. Za chwilę wszystkiego dowiecie się w szczegółach.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzień dobry paniom. A czy ja będę mógł się przyjrzeć z bliska tym wszystkim sprzętom?
Oczywiście, misiu.
Oczywiście, misiu.
A co się robi na tym sprzęcie?
A to, misiu, jest maszyna, na której zszywamy elementy ściegiem prostym.
Tak?
Najważniejszym elementem tu jest igła, nici, które są przewleczone przez wszystkie elementy oraz bębenek, który współpracuje z igłą. Ten bębenek wsadzamy tu, współpracuje z igłą. Jak przekręcę kółkiem, to wyciąga się nitka i w ten sposób powstaje szew i łączy dwie tkaniny.
Aha. A proszę mi powiedzieć, ta maszyna tak sobie będzie chodziła całe wieki, całe?
Nie, musi być naoliwiona, żeby dobrze chodziła. O, tu jest taki pojemnik, tu jest oliwa i ona bierze, tu jest taki troczek, gdzie pobiera w ten sposób y, tą oliwę i smaruje wszystkie elementy.
Czyli maszyna wtedy po prostu jest zakonserwowana, zadbana, tak?
Smarowana, zakonserwowana, zadbana, tak.
Ho, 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 a proszę pani, pani Kasiu, a co to za maszyna? Cóż ona takiego robi?
Misiu, to jest wyjątkowa maszyna, nazywa się overlock. I tutaj, w tym przypadku, jest to tak zwany overlock czteronitkowy. Możemy zainstalować cztery nitki i szyć za pomocą czterech. U nas akurat najczęściej stosujemy trzy. I teraz zademonstruję Ci, co można z nim zrobić, jak go wykorzystać, a w tym celu musimy najpierw odciąć wszystkie trzy pozostałe nitki i na ich miejsce zakładamy trzy nowe. Ja tutaj przygotowałam zielone, bo przygotowałam zielony materiał, żeby Ci pokazać, co można z tą maszyną zrobić. Tą maszyną zabezpieczamy tkaninę, wykańczamy ją, tak żeby się nie strzępiła. Wykończenie ładne brzegów różnego rodzaju po zszyciu, yy, także do tkanin elastycznych, rozciągliwych i do takich, które po prostu bardzo łatwo się strzępią i rozdwajają na przykład na końcach.
Tak, czyli wtedy taka tkanina jest po prostu zabezpieczona, prawda?
Teraz dokładnie tak. I gotowe.
Nitki są przeciągnięte. Zamykamy maszynę, bo ona jest taka sprytna, że nie będzie chciała szyć, dopóki nie zamkniemy tej klapki.
No chyba chodzi o bezpieczeństwo pani Krawcowej, prawda?
Jest. Tak. I to jest też taka podpowiedź ze strony maszyny, czyli jest inteligentna. Ja przygotowałam taki kawałeczek materiału, żeby zademonstrować, co ta maszyna potrafi. Ona nie ma bębenka.
Aha.
Nie y, przeciągamy z jakiegoś innego, tak powiedzmy sobie, urządzenia nitki, tylko te nitki są właśnie tymi prowadnicami przeciągnięte. A jeszcze co ją różni, to to, że ma tutaj, ja jeszcze może pokażę, bo to też jest bardzo ważne, ma nóż tu. I ten nóż obcina nam to wszystkie, wszystkie nierówności i to, czego po prostu nie potrzebujemy. Teraz jeszcze raz zamknę.
A to faktycznie inteligentnie.
Tak, ona jest bardzo sprytna. Bez tej maszyny byśmy sobie w ogóle nie poradziły. Uwaga, ruszamy. Zobacz, misiu, jak ładnie, równiutko i jak pięknie jest zabezpieczony.
Bardzo ładnie. Ho, ho, jaki ładny wzorek.
I
Moi drodzy, aby zapamiętać wszystkie nowe nazwy, teraz razem z panią Teresą wyklaszczemy kolejno. Pierwsze overlock. I klaszczemy razem, gotowe rączki, start. Overlock. A teraz wyklaszczmy nici. Nici. Klaszczemy kolejne słowo. Bębenek. Bębenek. I jeszcze jedno słowo. O właśnie, dziękuję pani Tereso za podpowiedź. Igła. Igła. Ściek. Ściek. I teraz ostatnie słowo stopka. Stopka. Mam jeszcze jedno pytanie do pani Kasi. Pani Kasiu, oprócz maszyn, jakich narzędzi używa krawcowa, krawiec?
ja sobie pozwoliłam tutaj przygotować, troszeczkę to wygląda jak stół, stół chirurgiczny, ale czasami też tak się tutaj czujemy.
Aha.
I najprostsza rzecz, też bardzo, bardzo potrzebna, to jest tak zwane mydełko krawieckie. Jeżeli chcemy sobie coś zaznaczyć, zrobić jakąś linię, to wtedy rysujemy sobie mydełkiem i to jest taka linia, po której na przykład szyjemy sobie.
A rozumiem.
Albo jak chcemy coś skrócić, na przykład o cztery centymetry.
Czyli...
I też sobie zaznaczamy i potem robi...
Ale prosto.
Tak, dobrze, więc to jest mydełko.
Dobrze. Mydełko krawieckie.
Mydełko krawieckie.
Wyklaszczmy od razu. Mydełko.
Mydełko. Krawieckie? Damy radę? Krawieckie. Bomba. Następne narzędzie chirurgiczne.
Następne narzędzie to są małe cążki. One są bardzo dobre, do, bardzo są poręczne do obcinania nitek, których chcemy się już pozbyć yy, po szyciu, tak?
Mm. Mm. Żeby nasze dzieło było takie staranne.
Takie staranne. One są bardzo, naprawdę bardzo, bardzo poręczne do prucia i
Ja bym sobie sprawdził.
wygodne.
A, świetnie sprężynują. Jeszcze raz, jak się to nazywa?
Cążki.
Cążki. Haha, wyklaszczmy. Cążki. I pani Kasiu, co jeszcze na tym stole chirurgicznym mamy?
Nożyczki. To, to takie duże nożyczki krawieckie do cięcia. Na przykład chcemy tutaj po tej linii, którą mamy narysowaną, chcemy to wyciąć i sobie tniemy.
Mhm.
One są większe, mają duże ostrze, żeby można było, że tak powiem, zrobić większe ciach, ciach.
Mhm.
A drugie nożyczki, ciach, ciach, są zupełnie inne, bo te tutaj są proste, gładkie, tak?
Mhm. Aha.
Oprócz tego, że są ostre. A te mają zęby.
Aha. Po co?
Yy, żeby na przykład zrobić taki ozdobny
Nie trzeba obrzucać.
Brzeg.
brzeg i są materiały, które się nie strzępią, czyli nie musimy się bać, że w czasie noszenia, prania nam się zaczną tutaj psuć i możemy użyć ich zamiast overlocka.
Mhm. Wyjdą. Po prostu ten, ten ząbek powoduje, że tu się tworzy skos i on wtedy nie...
Zostawi, tak, zostawia nam taki wzorek.
Rozumiem.
Zostawia nam wzorek.
Tak, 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 tak.
To jest kolejne narzędzie.
To może ja od razu wyklaszczę, dobrze? Dzieciaki gotowe?
Bardzo proszę.
Nożyce. Nożyce. I to, że krawieckie, to już wiadomo.
To są innego rodzaju cążki. Tych używamy, gdy na przykład zepsuje nam się zamek i chcemy tutaj ten suwak, wodzik, różnie się to nazywa, docisnąć.
Mhm. Coś takiego.
Czyli bardzo, przez to, że są takie długie, tutaj są nam bardzo przydatne, są wąziutkie i doskonale do tego y, zadania po prostu się nadają.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest to narzędzie bardzo ostre.
Ja wiem, że elektryk takich używa.
To są
Pewnie tak.
<laughs>
<laughs> czyli, czyli troszeczkę pożyczamy sobie.
Mhm. Rozumiem.
I teraz to jest nam potrzebne, kiedy chcemy y, odciąć jakiś guzik, y, jakąś napę. Ja mam na przykład tutaj w swojej sukience metalową, no misiu, wybacz, ale nie obetnę sobie tutaj na sobie,
metalowe, żeby
No zgadza się.
ale o coś takiego robimy i usuwamy, tak, tym, tymi cążkami usuwamy.
Rozumiem, czyli to trzeba po prostu ten metal. Metal musi być obcięty.
One są mocne i są ostre.
Mhm.
Pani Kasiu, ale już to, żeby na stole chirurgicznym <laughs> u krawcowej leżał młotek, to ja jestem zaskoczony. I po co ten młotek?
Jeżeli mamy jakieś bardzo grube elementy typu jeans albo na przykład taka skóra, to jeszcze nie wszystko.
Mhm.
Bierzemy taki ciężki, duży kawałek metalu i na przykład, żeby pomóc naszym...
U kowala było kowadło.
To jest mini kowadło. To jest mini kowadło. I możemy za pomocą tego mini kowadła i młotka zbić
Napę.
szwy.
Szwy. Wtedy przechodzi lepiej igła.
Szwy. Wtedy gładko materiał staje się y, cieńszy i bardziej miękki i wtedy igła y, gładko, bardziej płynnie przechodzi przez ten materiał.
Ach! Rozumiem.
Pomagamy naszym maszynom, dbamy o nie w ten sposób.
A ja nie znałem tego sposobu i wielokrotnie połamałem igły w maszynie.
Właśnie, bo my tu teraz zdradzamy po prostu nasze tajniki krawieckie.
Uuu. Rozumiem. No to pani Kasiu, dziękuję za taką podpowiedź.
I teraz zostały nam jeszcze do pokazania dwie bardzo ciekawe stopki.
Aha.
Pierwsza, która jest jak widać biała, stopka tak zwana teflonowa.
A czemu?
Co to znaczy? To znaczy, że ma specjalną powłokę, która pozwala ślizgać się po materiale. I tutaj przygotowałam kawałek skóry.
Aha, czyli lepiej materiał.
Te stopki wykorzystuje się do szycia y, trudniejszych albo bardzo śliskich materiałów, na przykład do skóry. Ona nie hamuje. I wtedy po prostu bardzo fajnie się po tej skórze przesuwa. A ta stopka to jest taka też magiczna stopka, nietypowa, do takierowki ma, tutaj zaraz pani Teresa pokaże nam,
Co ona tutaj będzie robiła? Mhm.
Do wszywania krytych zamków.
tak, zamek to jest para.
A. Tak.
Specjalny zamek plus specjalna stopka tworzą duet.
Mhm.
I żeby móc wszyć taki zamek, który jest teraz bardzo popularny, wszystkie panie mają w sukienkach, w spódniczkach, też już w kurtkach sportowych, puchowych, nie widać po prostu tych ząbków, jest taki bardziej elegancki.
Tak. Tak. I kieszenie nawet się zapina na zamek.
W ten rowek wchodzi nam tutaj ten, ta część y, zamka i wtedy możemy przyszyć dopiero do tkaniny, bardzo, bardzo bliziutko.
Tak. Tak bardzo, bardzo bliziutko.
To są nasze takie małe krawieckie tajemnice.
Żeby uszyć, trzeba zdjąć miarę najpierw.
No to my...
No i to tak, obwód pasa,
Mhm.
mało, <laughs> obwód bioder i mierzymy obwód bioder tak, żeby przeszło, tak.
Tak na luz. Zeszło. Mhm.
Obwód klatki piersiowej też zawsze, tak nam, o.
No.
Później bierzemy długość ramienia
Czyli od szyi do, do tego tutaj.
od szyi do początku. Do koszuli mierzymy ze zgiętą ręką, żeby był luz, a do płaszcza, do marynarek normalnie mierzymy na prosto.
Mhm. Tak. Tak do połowy, tak szerokość tutaj pleców.
Tak, tu. Długość Do pasa, zależy co szyjemy. Jak sukienkę, to potrzebuję długość do pasa i wtedy długość całkowitą albo sukienki, jeżeli bluzki, czy kosz-, to mierzymy, jaką sobie klient życzy i jaką sobie zażyczy.
Aha. Tak, zależy co to będzie. Mhm.
No i na tym wszystko.
No i ewentualnie jak spodnie, no to już nogawkę mierzymy samą, tak?
Tak, i to bierzemy tak, głębokość, wysokość kolana i długość całkowita.
Aha.
To jest, są wymiary do spodni.
Rozumiem. Bo od kolana się dopiero i puszcza to zwężenie. Już mamy te wymiary. To co dalej?
No, rysujemy formę na papierze. Pokażę wam mniej więcej, jak się rysuje formę na spódniczkę, dobra? No to jest taka najprostsza.
Tak.
Patrzę, klientka, dajmy, ma... Tak będzie. Klientka ma sto w biodrach, dzielimy to na cztery, sto to jest dwadzieścia pięć, przód jest szerszy o centymetr, to jest dwadzieścia sześć.
Tak.
Tutaj rysujemy na dwadzieścia sześć, tutaj będzie na dwadzieścia pięć, plus dwa centymetry, to będzie dwadzieścia osiem. To ja po swojemu już tak mówię, o.
Aha.
Tu jest przód, tu jest linia, tu jest za-, założenie materiału, a tu jest rozcięty, nie? Tu jest założenie.
Mhm.
Dajmy tutaj tak, tu będzie przód, tu będzie tył.
Tak. Tył.
Tył jest zawsze węższy od przodu o centymetr w moich wymiarach.
No widzi pani. Tak.
Tu mierzę centymetr z góry, odmierzam.
Mhm.
Na podwyższenie tutaj na linii boku. Musi zawsze być trochę podniesione.
Mhm.
I od tej linii mierzymy przeważnie na dwudziestu centymetrach są biodra i długość spódnicy.
Jasne.
I tutaj rysuję sobie linię. Później sobie mierzę pas, ile mam w pasie, rysuję linię.
Aha.
Tu sobie zaznaczam tak, zaszewki, tak przeważnie osiem do dziewięciu centymetrów od linii załamania.
Zaszewki tak zwane.
Z przodu zaszewka ma dziewięć centymetrów, z tyłu tu jeszcze robimy szerszy szew, żeby był na rozporek, dodaję pięć sześć centymetrów i na wszycie zamka robię trochę mniejszy i to wtedy wychodzi takie coś.
Aha. Mhm. Tak. I na wszycie zamka ewentualnie. Tak?
I tutaj rysuję też te podwyższenie na linii bioder. O.
Mhm.
I tutaj rysuję sobie zaszewkę. Zaszewka tak trzynaście czternaście centymetrów ma z tyłu.
Z tyłu.
Tak, i tak wygląda spódniczka.
Mhm. Prosta sprawa.
Pani Tereso, a jak już pani wykroi coś z tej formy, z materiału, to, to, to co pani potem robi? Tak od razu się szyje na maszynie?
Nie? Trzeba najpierw skroić, przygotować do przymiarki.
Do przymiarki?
Rysuję, tak, rysujemy sobie.
Jak?
O, mam tutaj kawałek jakby spódniczki, nie? Jest tutaj. I biorę sobie, naznaczyłam, gdzie jest szew. Szew przeważnie się robi tak od półtora do dwóch centymetrów, żeby był szeroki. I bierzemy igłę z nitką i fastrygujemy. I to jest taki szew luźny.
To znaczy tak, tylko tak łączymy prowizorycznie, tak?
Żeby połączyć tak i tak prowizorycznie, tak żeby można było zmierzyć na kliencie.
Aha, i potem klient przychodzi do przymiarki.
Przychodzi do przymiarki i się wtedy patrzy, czy dobrze leży. Jeżeli coś trzeba zebrać jeszcze szpileczkami. To są szpileczki, o. I spinamy na kliencie, czy jest za dużo. Wtedy
Haha, no to...
Zaznaczamy długość, jaka ma być określona już długość. Obwody, czy wszystkie pasują. O, tak wygląda nafastrygowanie.
To tak naprawdę pani jak taki rzeźbiarz, prawda?
Tak.
Troszkę rzeźbi z materiału.
To jest o. I jest zszyte, że się nie rozejdzie.
Poznaliśmy sporo nowych wyrazów, to teraz wszystkie je po kolei wyklaszczmy. Rączki gotowe do klaskania? I pierwszy wyraz to miara. Pamiętacie? Miara i miara. Kolejna czynność, którą wykonała pani Teresa, to forma. Wyklaszczmy. Forma. Następnie było takie przygotowanie do przymiarki, czyli fastryga, tak?
Przymiarki, położenie
Fastryga. Można też zamiast fastrygowania coś podpiąć czymś?
szpilkami.
Szpilkami. I wyklaszczmy szpilki. Szpilki. No i teraz, jak już mamy to sfastrygowane, pospinane szpileczkami, to wołamy klienta do...
I te przymiarki.
Klaszczemy przymiarka. Przymiarka. Bombowo.
Pani Tereso i pani Kasiu, czy ja mogę mieć prośbę?
Jaką?
No otóż patrzę, patrzę, panie takie są sprytne w tym szyciu, takie wytrawne krawcowe, to może mógłbym zamówić jakąś małą rzecz, na, na mnie na przykład taką małą kamizeleczkę.
Co, zgodzimy się?
No. Obwód klatki piersiowej. Misiu ma tak, taka luźniejsza, nie? pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa centymetry.
Na tak.
Ja tutaj sobie napiszę zlecenie miś kuleczka.
Obwód y, bioder, tu bioderka, no, na dołu kamizelki też jest pięćdziesiąt dwa. Długość kamizelki, jaką zrobimy? Taką,
Tak jak ta koszulka.
jak koszulka, dziewiętnaście centymetrów, dwadzieścia dwa.
No. I plecy.
Miara gotowa.
Pani Kasiu, miś już zamówił kamizelkę, a ja zapytam, czy krawiectwo to zawód ginący, czy sobie radzący w dzisiejszych warunkach?
Powiedziałabym tak, nie ma w tej chwili szkoły, która uczy krawiectwa, która kształci nowych krawców.
Mhm.
Ale jest to zawód, który się broni, bardzo się broni. Jest to zawód, który się odradza. Jest po prostu na to bardzo duże zapotrzebowanie. I krawiectwo, powiedziałabym, że podzieliło się na specjalizacje. My w naszym zakładzie specjalizujemy się w różnego rodzaju naprawach, przeróbkach, ale krawiectwo też y, dzieli się na takie y, ślubne, dzieli się na krawiectwo artystyczne, to są patchworki i wszystkie, wszelkiego rodzaju, y, tak, różnego rodzaju torby i to są y, rzeczy, które często mają elementy robione ręcznie, wykonane ręcznie, tak?
Przeróbka. Mhm. Torebki, torebeczki. Mhm.
I broni się też krawiectwo tym, że łączy dwa biznesy w jednym. W dużych miastach jak Warszawa, Poznań, Wrocław są tak zwane kawiarenki szyciowe.
Mhm.
I to jest dwa w jednym, czyli można sobie zamówić herbatę, <laughs> misiu herbatę albo soczek, i ciasto i wynająć takie stanowisko z maszyną, ze stołem na godzinę, pół, tak?
Kawę? Kawę? <laughs> Herbatę, tak.
Czyli coś się stało, nie mamy w domu odpowiedniego sprzętu, yy, chcemy coś zrobić samemu, idziemy do takiego miejsca, korzystamy, korzystamy z tego dobrodziejstwa i tam szyjemy.
Tak. I tam działamy. Mhm. Nawet z poradą, prawda?
Yy, tak.
Możemy z poradą korzystać.
I do tego jeszcze to, takie miejsca są fajne, że one żyją tak jakby też trochę drugim życiem. I właśnie dzięki temu drugiemu życiu tych punktów e, to krawiectwo nadal się rozwija i coraz szerzej się rozrasta, bo takie miejsca proponują różnego rodzaju kursy.
Mhm. A, warsztaty.
Na przykład warsztaty szycia patchworków, szycia poduszek, szycia torebek, yy, szycia na przykład z recyklingu, yy, torby na przykład na zakupy, tak?
Kocyków dla dzieci. Aha. A no tak.
I to się świetnie rozwija i cieszy się dużym zainteresowaniem, także nie pozwolę.
Mhm.
Lokal i jest to miejsce bardzo mocno krawieckie, gdzie codziennie odbywają się warsztaty i kursy krawieckie. Zapraszam Was na małą wycieczkę. A tutaj mamy siedzącą sobie Romę, która właśnie wykańcza spódnicę tiulową dla swojej siostrzenicy. Stół, na którym rozkładamy się z materiałami do pracy, ale też przy tym stole siedzimy, rozmawiamy. Podczas warsztatu tutaj dziewczyny właśnie przygotowują swoje szablony i wykroje.
Przyznam się pani, pani Kasiu, że ja sam takie recyklingi wykonuję własnoręcznie lub maszyną, także parę rzeczy.
A, no właśnie, właśnie, właśnie. Czyli taki hobbysta.
Tak, tak.
A jeszcze w ogóle krawiectwo to się dzieli na lekkie i ciężkie.
A, proszę pani, miałem epizod, zamawiałem u krawca płaszczyk dla siebie.
Bo to jest krawiectwo.
Ponieważ jestem gabarytów takich, jakich jestem, więc musiałem na miarę szyć.
Mhm.
No, płaszcz.
Tak, cały garnitur i płaszcz.
Dzieci, jak zwykle mamy dla was zupełnie nową piosenkę. Tym razem, domyślacie się, piosenka o krawcowej. E, Pani krawcowa to miła osoba. Tak się piosenka zaczyna. Śpiewajcie z nami refren i bawcie się dobrze. A opis y, tej zabawy znajdziecie w komentarzu na YouTube pod samym filmem lub na naszym facebookowym fanpage'u Edu Fun T V. Też w komentarzach pod filmem znajdziecie.
Pani krawcowa to miła osoba, zmierzy, wykroi, pięknie cię wystroi. Talia i rękawek, i długość nogawek, nici dużo ma, tra-la-la-la-la. Szpilki i tasiemki, gumki i pętelki, ściegiem prosto gna. Tak, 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 tak. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag. Tak maszyna szybko szyje, łączy materiały. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag. Bok do boku krawędź też szyje to, co chcesz. Pani krawcowa to miła osoba, zmierzy, wykroi, pięknie cię wystroi. Talia i rękawek, i długość nogawek, wyobraźnię ma, na formach się zna. Szpilki i tasiemki, gumki i pętelki, ściegiem prosto gna. Tak, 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 tak. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag. Tak maszyna szybko szyje, łączy materiały. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag. Bok do boku krawędź też szyje to, co chcesz. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag. Tak maszyna szybko szyje, łączy materiały. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag. Bok do boku krawędź też szyje to, co chcesz.
Pani Kasiu, pani Teresko, y, y, co tam z moją kamizelką, czy mógłbym już prosić?
Możesz już, bo już jest gotowa. Proszę do, do ubrania.
O, dziękuję.
Zobaczymy, czy wejdziesz.
Ajajaj.
Jeszcze drugą. Zapniemy ci zameczek.
Nawet zameczek.
Masz o.
Dziękujemy paniom za rozmowę, wszystkie objaśnienia, no i najważniejsze, za kamizelkę. Życzymy wielu klientów oraz zawsze świeżych pomysłów na nowe kreacje, wszelakie przeróbki i radości z efektów.
Dziękujemy.
Możemy misiowi podać łapkę.
Cześć, misiu.
<laughs> Cześć, misiu.
Niech ci służy taka kamizelka.
Do widzenia.
Dobra, miałaś.
I na koniec tradycyjnie coś do przemyślenia dla Was i dla Waszych rodziców. Jak rozumiecie przysłowie tak krawiec kraje, jak materii staje? Wasze przemyślenia spisujcie w komentarzach na Facebooku i na YouTube, oczywiście na kanale Edu Fun T V. A tymczasem wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!